Łop! Panowie, zrobimy to na totalnym spontanie. Tempo 90. Lecimy z tym. Jakiś beat. To, co możemy zrobić wszyscy, to wykrzyczeć radość. W bardzo prosty sposób, na prostym bicie, prostym tekstem. Ale właśnie tak powinno wyglądać nasze życie, bo radość jest jedynym normalnym stanem, w którym człowiek powinien funkcjonować. Więc zróbmy to w bardzo prosty sposób. Jop, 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 jop!
Raduj się, siostro!
Non stop, prosto, swoją gębę odsłoń!
Raduj się, siostro!
Wszyscy! W pracy, na chacie, wszędzie, tyle w temacie. Jaki mam powód znowu, by mieć banana na pysku? To nie Copacabana, w planach mam gadać o zjawisku, co bez względu na ilość zysków zagości przy nazwisku, a dla gości na boisku zajmij się grą, nie pyskuj. Potrzeba przebłysku, dla nieba nie ma rasy, Bóg jest w murzynie, białym Chińczyku i u Azjaty, i u nas straty, gdy nie bierzemy go na serio. Przestań przejmować się karoserią i praktykuj codzienność. Dalej!
Raduj się, siostro!
Non stop, prosto, swoją gębę odsłoń!
Raduj się, siostro!
I w pracy, na chacie, wszędzie, tyle w temacie. Jeszcze raz!
Raduj się, siostro!
Non stop, prosto, swoją gębę odsłoń!
Raduj się, siostro!
I w pracy, na chacie, wszędzie, tyle w temacie. Do miłości nie potrzeba argumentów, żeby jego chwalić nie muszę mieć boys bandów. Nie chcę słuchać świata smętów, bo mogę Boga wielbić mimo tych wszystkich trendów. Najczęściej robię to w sercu, wtedy mamy ciszę, ale dziś jakoś tak bardzo chce mi się krzyczeć, więc otwieram swoją mordkę z tak wielką radością, dziękując za to życie, które jest wieczną miłością. Lecimy!
Raduj się, siostro!
Non stop, prosto, swoją gębę odsłoń!
Raduj się, siostro!
I w pracy, na chacie, wszędzie, tyle w temacie. Co?
Raduj się, siostro!
Non stop, prosto, swoją gębę odsłoń!
Raduj się, siostro!
Panowie! Ja zostawiam was w tym klimacie. Dzięki.
Arkadio!
Woo! Łop, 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 łop. Drugi pop, boy. Jeszcze jedno. Jop. Ha! To Jezus Chrystus zaglądnął w moje serce i nieważne sam czy 300, do Niego pragnę iść. Na całego dziś oddaję Jemu chwałę, niech słuchają miasto całe, na wieki wieków, amen!